Skoro Thanos mógł zniszczyć połowę wszechświata przy użyciu kamieni, to jednocześnie mógł snapnąć siebie samego out of existence. Odnoszę wrażenie, że ostatnio wszystko, co Was interesuje, to głównie Thanos. No okej, podejmijmy się próby odpowiedzi. Zacznijmy od tego, że na pytanie, czy Thanos wykluczył siebie z reguły pięćdziesiąt procent losowo wybranych y, mieszkańców wszechświata kończy swój żywot, byli pytani zarówno scenarzyści, jak i reżyserowie Avengers Infinity War i Avengers Endgame. Jeżeli chodzi o scenarzystów, to odpowiedzieli oni mniej więcej w tym duchu, że byłoby to sensowne, żeby Thanos wyłączył siebie samego, natomiast najlepiej niech fani zdecydują. Z drugiej strony reżyserowie teasowali, że przecież byłoby to zgodne z jego misją i sprawiedliwe, więc pewnie nie wyłączył siebie samego, a jego uśmiech po pstryknięciu wynika z tego, że przetrwał. I'll call that bullshit z paru powodów. Po pierwsze, jeżeli Thanos taką wielką wagę przywiązywał do swojej misji, to jaki sens miałoby ryzykowanie tego, że po odsnapnięciu jego samego ktoś inny, chociażby Thor, złapie rękawicę nieskończoności, a następnie odsnapnie wszystkich, którzy zniknęli, no z wyłączeniem Thanosa. No chyba że kamienie też by się snapnęły, bo w sumie ciuchy się snapały razem z ludźmi, którzy się snapali. Z drugiej strony, skoro Doktor Strange mówi o czternastu milionach permutacji rzeczywistości, w której nie wygrali, no to ciężko sobie wyobrazić, że statystycznie w żadnej z nich Thanos nie ulegałby snapnięciu, chyba że byłby wyłączony z zasady. Oczywiście Doktor Strange może patrzeć trochę szerzej niż my i generalnie oceniać jako zwycięstwo coś zupełnie innego niż my. No to może zadajmy to pytanie inaczej, czy Thanos mógł uwzględnić w snapnięciu albo wyłączyć ze snapnięcia określone osoby? I tu z odpowiedzią przyjdzie nam materiał źródłowy. W oryginalnym Infinity Gauntlet Starlina jest taki moment, w którym Thanos już po snapnięciu spotyka się z Erosem, czyli Star Foxem, czyli swoim bratem, którego widzieliście w scenie po napisach w Eternalsach, oraz w trakcie tego spotkania dyskutuje nieobecność mentora, czyli ojca obu panów, który uległ snapnięciu. Thanos stwierdza w tym miejscu, że mentor byłby zbyt dużym zagrożeniem dla realizacji jego planu, ewentualnie zmierzałby ku temu, aby odwrócić jego skutki, więc musiał się upewnić, że mentor zostanie snapnięty. Z powyższego niejako posiłkowo wynika mi, że Thanos kompletnie mógł wpływać na to, kto zostanie uwzględniony albo nie zostanie uwzględniony w snapnięciu. Oczywiście był ograniczony własną wiedzą, więc nie mógł sobie wymyślić na skalę całego wszechświata i powybierać wszystkich osób, bo niektórych to nawet nie wiedział, że istnieją. Wracając na grunt filmu, stwierdziłbym, że Thanos świadomie wyłączył siebie ze snapnięcia, ponieważ było to niezbędne dla realizacji jego planu. Z drugiej strony, gdyby razem ze snapnięciem w przypadku snapnięcia jego samego miały ulec zniszczeniu same kamienie, to być może mógłby to przewidzieć, natomiast według mnie sam odstęp czasu pomiędzy snapnięciem a zniszczeniem kamieni świadczy o tym, że Thanos nie miał jeszcze pomysłu zniszczenia kamieni bezpośrednio po snapnięciu albo tuż przy nim, bo pewnie by to zrobił. W sensie zrobił wcześniej. Reasumując, Thanos jest bucem, bo mówi o sprawiedliwości i losowo wybranych pięćdziesięciu procentach, a tak naprawdę to nie jest losowo wybrane pięćdziesiąt procent tak do końca. No chyba że widzicie to inaczej.